Z dzisiejszej Ewangelii jest to Ewangelia według świętego Łukasza, dziewiąty rozdział, wersety dwadzieścia osiem b do trzydzieści sześć. W owych dniach Jezus wziął ze sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim, byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał do-, dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni się z nim rozsta- rozstawali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i zasłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok, a z obłoku odezwał się głos: To jest Syn mój, wybrany, jego słuchajcie. W chwili, gdy się odezwał ten głos, okazało się, że Jezus jest sam, a oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie opowiedzieli o tym, co zobaczyli. Dzisiaj przeżywamy święto Przemienienia Pańskiego i dlatego ta Ewangelia jest taka bardzo na dzisiejszą okazję. Natomiast patrząc na nią, sobie pomyślałem, że Jezus zabiera ze sobą trzech najbliższych uczniów, Piotra, Jana i Jakuba, po to, by razem z nimi wyjść na górę i się modlić. Więc zabiera Jezus swoich uczniów na górę, by się modlić. I to częsta praktyka Jezusa, gdy po prostu szedł na górę po to, by się modlić. I, i myślę sobie, że tak jak Jezus potrzebował czasu na modlitwę, potrzebował czasu wyjścia poza, wyjścia od tłumu, oddalenia się po to, by się modlić. Tak samo my potrzebujemy takiego czasu. I kiedy się modlimy, no nagle okazuje się, że Jezus rozmawia z Mojżeszem i z Eliaszem, rozmawia z mężami wiary, którzy go poprzedzili, z mężami, którzy kiedyś byli na ziemi, potem zostali gdzieś tam przeniesieni do nieba, gdzieś tam Mojżesz umarł na górze Nebo, Eliasz został porwany przez rydwan ognisty. To, to historia. Natomiast patrząc na to doświadczenie, widzimy, że Jezus rozmawia z tymi, którzy go poprzedzili, rozmawia z Kościołem, który był kiedyś, który już został przeniesiony do chwały niebieskiej. I myślę sobie, że my w czasie modlitwy również możemy modlić się z tymi, którzy nas poprzedzili, z tymi, którzy już umarli, którzy już gdzieś tam są z Bogiem w niebie i prosić ich o wstawiennictwo. Wierzymy w świętych obcowanie, to szczególna łaska, kiedy ci, którzy już są w wieczności z Bogiem, mogą się wstawiać za nami, wypraszać nam różne potrzebne nam łaski. Kolejna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, to to, że twarz Jezusa się rozpromieniła i, i myślę sobie, że kiedy spotykamy Boga, kiedy spotykamy Jego chwałę, spotykamy Go naprawdę, e, wtedy nasze oblicza są pełne radości, są pełne blasku, którego źródłem jest Pan Bóg. I M- może to czasami wyglądać, że, że tryskamy radością, że inni patrząc na nas widzą, że coś dobrego się w nas dzieje i tęsknią za czymś takim samym. Myślę sobie, że to, że twarz Jezusa jaśniała, to ona jaśniała ze względu na spotkanie z Bogiem, na chwilę spotkania z Bogiem i, i myślę sobie, że do takiego czasu, do takiej radości spotkania z Bogiem też jesteśmy zaproszeni. W końcu Jezus usłyszał głos z nieba, usłyszał głos od Ojca, który mówi, to jest mój Syn umiłowany. Kiedy stajemy na modlitwie, to stajemy po to, by usłyszeć Boga mówiącego do nas. I Bóg chce objawiać nam swoją miłość i chce mówić do ciebie, do mnie, kocham cię. Bo to jest prawda, bo Jezus kocha, Jezus pragnie naszego najlepszego dobra. Dlatego, kiedy stajemy na modlitwie, prośmy o wstawiennictwo tych, którzy nas poprzedzili, a równocześnie radujmy się z tego, że Bóg jest z nami i słuchajmy, jak mówi do nas w czasie naszego spotkania na odosobnieniu, w czasie naszego spotkania na górze, czego i sobie, i wam życzę. Dziękuję.